Przewroty trójdźwięków. Trójdźwięk CEG. Postać zasadnicza. Pryma, tercja i kwinta. Najniżej jest pryma, więc postać zasadnicza. Kiedy prymę przeniesiemy oktawę do góry, otrzymamy pierwszy przewrót zwany przewrotem sekstowym, ponieważ od pierwszego dźwięku do prymy jest seksta. E, G, C. Najniższym dźwiękiem jest tercja. Nazywamy to pierwszym przewrotem, albo inaczej przewrotem sekstowym. Przewrót sekstowy trójdźwięku C-dur lub przewrót pierwszy trójdźwięku C-dur. Kiedy jeszcze tą tercję przeniesiemy oktawę do góry, otrzymamy trójdźwięk w drugim przewrocie. Najniższym składnikiem tego trójdźwięku jest kwinta. Pryma jest wyżej, tercja też wyżej od kwinty. Najniższym kwinta. Jest to drugi przewrót zwany przewrotem kwart sekstowym, ponieważ do prymy jest kwarta, a do tercji seksta. To jest trójdźwięk durowy w drugim przewrocie. Bez przewrotu, czyli postać zasadnicza, pierwszy przewrót zwany sekstowym i drugi przewrót zwany przewrotem kwartsekstowym. I ciągle ten sam trójdźwięk bierze nazwę od prymy, czyli C dur, bo jest trójdźwiękiem durowym. Podobnie z trójdźwiękami molowymi. Pierwszy przewrót, bez przewrotu, postać zasadnicza, kiedy przeniesiemy prymę o oktawę do góry, otrzymujemy pierwszy przewrót sekstowy. Najniższym dźwiękiem jest tercja mała, kwinta i pryma. Pomiędzy tercją a prymą jest odległość seksty, seksty wielkiej, więc ten przewrót nazywamy również przewrotem sekstowym lub po prostu pierwszym przewrotem. Gdy tą tercję przeniesiemy oktawę do góry, otrzymamy drugi przewrót tego trójdźwięku, zwany przewrotem kwartsekstowym, ponieważ tutaj kwinta w najniższym dźwięku, pryma tworzy odległość kwarty, a pryma z tercją tworzy odległość seksty. Stąd też przewrót kwart sekstowy. Jeszcze raz. Postać zasadnicza, pierwszy przewrót oraz drugi przewrót trójdźwięku molowego. Podobnie jest z trójdźwiękami zmniejszonymi. H, D, F to trójdźwięk zmniejszony. Zawiera dwie tercje małe. Kiedy dźwięk H przeniesiemy do góry, otrzymujemy pierwszy przewrót tego trójdźwięku zmniejszonego, H zmniejszone, oraz gdy tercję jeszcze przeniesiemy do góry o oktawę, a kwinta znajdzie się w najniższym głosie, w tym przypadku jest to kwinta zmniejszona, otrzymamy drugi przewrót trójdźwięku.
Postać zasadnicza, pierwszy przewrót i drugi przewrót. Podobnie ma się rzecz z trójdźwiękami zwiększonymi, składającymi się z dwóch tercji wielkich. Przenosimy oktawę do góry. Dźwięk C, prymę akordu, i otrzymujemy pierwszy przewrót trójdźwięku zwiększonego, a gdy tercję przeniesiemy do góry oktawę, otrzymujemy wtedy drugi przewrót trójdźwięku zwiększonego.